Witajcie, chciałem wam pokazać Zatokę Nartę w pobliżu monastyru Zvernec, troszeczkę z innej perspektywy, a mianowicie z tego wzgórza, gdzie są przekaźniki. Tam na wprost jest ta olbrzymia plaża, gdzie wszyscy kamperowcy stają. Tu, jak widzicie, jest monastyr Zvernec, a tu jesteśmy przy bunkrze, takim dosyć śmiesznym. O. I mamy latarnię morską i całą okolicę. Bunkier wygląda tak. Proszę bardzo. No i udajemy się do latarni. W tamtym kierunku. No i dotarliśmy pod latarnię morską. Tam w dole widać też jakiś wynalazek, jakieś obserwatorium. Podejrzewam, że to stare wojskowe, e, że tak powiem, zabudowania, bo tutaj po drodze było mnóstwo bunkrów. Również tam na dole, o, tak, są raz, dwa, trzy bunkry. Ale to jak będziemy zjeżdżać na dół, to wam pokażę. No i latarnia morska, nic specjalnego, podejrzewam, że to dla statków wojskowych było. No i rzut, piękny widok. Jeszcze raz dookoła. No i tam jest monastyr Zvernec. Dobra, próbujemy dostać się do bunkrów. Pokażę wam, jak to tam wszystko wygląda. Od latarni morskiej zjechaliśmy w dół do takiego miejsca fajnego. O, latarnia jest tam. Prowadzi ta droga techniczna, bo tam na górze jest ta baza z przekaźnikami telefonii komórkowej, jakiejś tam innej. No a tu jest tablica i pokazana droga do tych ciekawych bunkrów. Maszerujemy w takim razie, zobaczycie, co tam dalej jest. Idąc dalej tą wąziutką dróżką wzdłuż tego klifu pięknego, dochodzimy do naszych bunkierków.
Trochę graficiarstwa. No i mamy bunkier numer jeden. O, pięknie wymalowany. Szkoda tylko, że latarki nie wziąłem. A one pewnie głębokie nie są. To jakieś napisy z czasów świetności tego obiektu. O. I tutaj. Nie wiem, czy to pole rażenia jest narysowane. Jakieś armaty, która tu stała. Bo tak to wygląda. Patrzymy dalej. O, proszę bardzo. C sto trzydzieści Herkules. MiG trzydzieści jeden. A N dwadzieścia dwa. I U sześćdziesiąt dwa. Proszę bardzo. Su dwadzieścia siedem, helikopter A H jeden G. Także chłopaki się uczyli tego wszystkiego. O. Wejdziemy dalej. Kurwa, no nie wziąłem, przepraszam za wyrażenie, latarki, ale te bunkry są fajne, naprawdę fajne. No, jestem w czarnej dupie, nic nie widzę. No ale może zaraz zobaczę, może uda się wyciągnąć telefon i chociaż odrobinkę telefonem sobie doświetlić ten interes. A tak, kurde, myślałem, żeby specjalnie wziąć ten. No musimy poczekać chwilę. No dobra, wyciągnąłem telefon, żeby sobie poświecić chociaż pod nogi trochę, żeby się gdzieś nie wpieprzyć. Proszę bardzo, o. Ja pierniczę. Nie no. Tu to ja muszę kiedyś przyjść z latarką porządną i to zeksplorować. Zobaczcie, jaka ciekawostka. Ha. Ciekawe, dokąd to prowadzi. A tu zamurowane, czy nie? Nie. Podejrzewam, że to idzie dalej. Dobra, mam trzydzieści procent baterii. To nie będę dalej szedł, bo ciemno jak w dupie, a zabłądzić tutaj to słabo by było. Wracamy.
Ale powiem wam, mega, mega temat. Zajebiste korytarze. Wszystko to było Zvernec w Narcie. Zajebiście. Moje klimaty. Lubię to. Bunkier strasznie długi jest. Szkoda, że nie wziąłem latary. O, jeszcze tutaj coś mamy. E, tu by pasowało. Tam chyba przejście dalej do jakiegoś innego bunkra. Dobra, wyłazimy. Bo to z takimi telefonikami to <laughs> bez sensu. Totalnie. Hmm. A tu jeszcze pokażę wam tablicę po drugiej stronie, gdzie uczyli się rozpoznawania pewnie okrętów. O, proszę bardzo. To wszystko. Idziemy zobaczyć następny bunkierek. Podejrzewam, że on będzie podobny lub taki sam. Ten tunel szedł pod górę, to podejrzewam, że może do, yy, do tych, tych, do tej latarni morskiej, może, nie wiem, może tam na górze były jakieś zabudowania. No warto tu przyjść, ale z latarką dobrą, a nie kuźde z telefonikiem, tak jak ja. Bezsensownie się wybrałem. No. Kolejny bunkier. O, o. Ale jaja. Dziura, kurde, dziura. Tam też takie coś było, tylko zasypane ziemią. Tak, rozkład jest totalnie ten sam. Także nie będę już dalej łaził. No, jak przyjadę z dobrą latarą, to, to wtedy wam pokażę. Trzymajcie się na razie. Zvernec, Narta, bunkry albańskiego wojska.